TERRALAND T N Profi to pług dłutowy przeznaczony do głębokiej uprawy gleby na maksymalną głębokość sześćdziesięciu pięciu centymetrów. TERRALAND T N Profi w porównaniu do standardowych modeli TERRALAND T N jest wyposażony w dwurzędową sekcję dysków tnących, co czyni ten pług unikalną maszyną na rynku. TERRALAND T N Profi podczas jednego przejazdu głęboko spulchnia ziemię, rozbija zagęszczone warstwy, umożliwia lepszy dostęp wody i powietrza do korzeni, rozdrabnia bryły ziemi oraz precyzyjnie przygotowuje łoże siewne pod zasiew. Pługi dłutowe TERRALAND T N Profi są dostępne w wersji sztywnej o szerokości roboczej trzy i cztery metry. Podstawą maszyny jest solidnie skręcana rama wykonana z wysoko wytrzymałej stali Alform. Skręcana konstrukcja zapewnia wielokrotnie wyższą trwałość w porównaniu z ramą spawaną, ponieważ narażone na obciążenia części nie są ze sobą spawane. Pług TERRALAND T N Profi jest wyposażony w dwa rzędy słupic, które w zależności od planowanego zastosowania mogą być wyposażone w słupice Active Mix do głębokiego spulchniania z aktywnym mieszaniem gleby lub słupice Zero Mix do zrywania podeszwy płużnej bez mieszania gleby. Poszczególne wersje słupic w maszynie można łatwo wymieniać w ciągu roku, co zapewnia maksymalną uniwersalność. Słupice mogą być zabezpieczone przed przeciążeniem mechanicznym za pomocą śruby ścinającej lub maszyna może być wyposażona w zabezpieczenie hydrauliczno-pneumatyczne z maksymalną siłą zrywającą tysiąc pięćset kilogramów. Słupice można wyposażyć w dłuta standardowe lub dłuta z serii Long Life. Dłuta Long Life charakteryzują się wyższą trwałością i odpornością na zużycie. Dostępna jest również specjalna wersja dłut Long Life z obudową, która ułatwia wymianę dłut w przypadku ich zużycia. Pług TERRALAND T N Profi można wyposażyć w dwa typy tylnych wałów ugniatających. Klasyczny dwurzędowy wał kolczasty z możliwością regulacji rozstawu osi tylnych wałów ugniatających lub ciężki wał ugniatający Cat-Pack do skutecznego zamykania profilu gleby. Za tylnymi wałami ugniatającymi znajduje się dwurzędowa sekcja dysków tnących z talerzami o średnicy pięciuset dwudziestu milimetrów. Specjalny kształt talerzy zapewnia skuteczne rozdrabnianie brył, wysoką jakość przykrycia resztek roślinnych i precyzyjne wyrównanie. W razie potrzeby sekcję talerzy dysków tnących można odłączyć. Firma BEDNAR ma wieloletnie i pozytywne doświadczenie z technologią nawożenia profilowego połączoną z głęboką obróbką gleby. Oferujemy możliwość zamówienia bezpośrednio w zakładzie zestawu do nawożenia z rurami, głowicą rozdzielającą i wężami, który można wykorzystać w połączeniu z przednim zbiornikiem Fertibox F B F, Speedbox S B lub ciągnionym zbiornikiem do nawożenia Combo System C S, Ferticart F C. TERRALAND T N Profi. Profesjonalny pług dłutowy do wysokiej jakości obróbki gleby w jednym przejeździe.